Witam Was ponownie spod pomnika Adama Mickiewicza. To jest pomnik ufundowany. Sami przeczytajcie. Stoi tu już jakiś czas. A wczoraj, kiedy czytałam mój tekst odnośnie stwierdzenia Mickiewicza miej serce i patrzaj w serce, to było, to było natychmiastowe skojarzenie, że Instytut Matematyki Serca również wziął się za, za badania nad sercem, nad jego właściwościami elektrycznymi, energetycznymi, a takie ostatnie, taka ostatnia rzecz, która mnie zachwyciła, to jest mianowicie informacja, że serce wyprzedza reakcję mózgu na, na bodziec, który ma się ukazać w przyszłości w porównaniu z umysłem. Więc jest to bardzo ciekawe zjawisko i widać po nim, że serce jest czymś, czemu naprawdę warto zaufać. Mamy taką, taką niesamowitą inżynierię w sobie. Jest to inżynieria z natury. Z natury tego, jak, jak, jak funkcjonujemy jako istoty żywe. Więc kochani, zaufajmy, zaufajmy serduszku. Serduszko ma o wiele większą możliwość przy przygotowania nas na rzeczy, które mają nastąpić. To był bardzo ciekawy eksperyment, ponieważ e, ludzie mieli przyczepione do siebie różne czujniki i e, komputer losowo wybierał, wybierał e, sekwencje zdjęć, które Yy, I, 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 i badano równocześnie reakcję na to zdjęcie. I okazywało się, że, yy, że umysł reagował dużo, dużo później. A podjęcie Mickiewiczowskiego miej serce i patrzaj w serce chciałabym, aby było takim nowym, nowym podejściem. Nowym podejściem, ponieważ e, kiedy podaje się nam różne lektury e, naszych wieszczów, naszych różnych autorów, ich interpretacje są zależne od, od czasu, w jakim pojawiliśmy się na świecie, zależne od interpretacji, od interpretowania historii przez daną sytuację historyczną, środowiska, środowiska, które uważają się, że rządzą. No i od tego wszystkiego te interpretacje zależą, natomiast nie ma. Te interpretacje często nie służą człowiekowi. Więc przypatrzmy się jeszcze raz Mickiewiczowi, tego, popatrzmy na niego troszkę inaczej i odszukajmy te przesłania, które, które są dla nas te, na teraz, na okres, kiedy, kiedy się budzimy, kiedy otwierają się nam klapki na oczach, na samych siebie, na świat, w jakim żyjemy. Pozdrawiam Was serdecznie.